Cześć, witajcie. Mamy 141 odcinek już naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! I lecimy sobie bez zbędnego przedłużania z kolejną paczuszką Sword and Shield do Pokemonów, które podobno, jeżeli chodzi o anime, mają się nazywać po prostu Pocket Monsters. Łącznie tam historia tego jest Pikachu Asha, etc., etc. Także może być zabawnie. Kod gdzieś tam na bok. Przekładamy sobie 4 karty i liczę wreszcie na jakiegoś GX-a czy Full Arta. Energia hop. I mamy Pokémon Catcher. Jest Hunter z całkiem przyzwoitym artem. Vitality Band. Nigdy mało Vitality. Jest Joltik. Jest Salandit. Jest Clobbopus. Jest Gastly. I naszym ostatnim commonem jest Rookidee. Tego Pokemona nie kojarzę, więc prawdopodobnie to jest nowy latacz. Latacze muszą być. I naszą kartą Reverse Holo jest Joltik, a więc ponownie się zdublował. I słuchajcie, kartą rzadką jest Rillaboom jest to normalny holo, aczkolwiek bardzo ładny artwork, jest holo rare'em i jest chyba ewolucją startera, trzecią z tego co kojarzę, trawiastego, więc okej, jeszcze tej paczce daruję. Natomiast walcie lajkami, jeżeli chcecie dużo filmów z Pokemonami, bo planuję zrobić przyszły tydzień właśnie z tą serią, otworzyć jakiegoś boksa, trainer kity, inne historie, ale dajcie lajki, bo ładnie kupujecie na Allegro, ale jeżeli jeszcze mnie zachęcicie lajkami i komentarzami pod spodem, to serio będę praktycznie codziennie spróbuję otworzyć jakiś produkt czy boostera z Pokemonów. Dobra, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 140 i cyk, mamy 141 boosterów w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej paczki, jak widzisz. Wszystkie te karty trafiają na nasze Allegro, gdzie możesz sobie je nabyć. Dziękujemy Ci oczywiście, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się!